Ludzie grają po roki, tak średnio im, tak nie są jakimiś mistrzami, a my gramy co, półtora miesiąca i...
A my ile? No.
Właśnie.
My jesteśmy nowe pokolenie mistrzów.
Mów za siebie, ja gram krócej.
<laughs>
A kiedyś
No ty grasz
Ano?
potrafiłem.
krócej pewnie.
Twitch?
Doświadczenie pewnie czteromiesięczne i...
No spieprzaj.
Co?
Karol.
Karol? 4 miesiące?
On kiedyś grał i miał 27.
Weź to ktoś wyłącz.
Nie da się!
Ja teraz zbieram na runy pod Filana.
Widzisz, że nie próbowałem?
Będzie ciekawe.
Co ty oglądasz, gościu?
Rancho.
Ja też oglądam Rancho, właśnie leci.
Cześć, ja jestem TheKnitek, a to jest kolejny
<laughs>
Zamknij twarz.
Let's Play League of Legends.
Jak się podszywa.
Ze mną jest Nokia.
Zamknij.
Cześć wam wszystkim.
Sam się musi zapowiedzieć, nikt go nie chce zapowiedzieć.
Kaktus, nie znamy kaktusa. Brand jako Spotless.
Au!
Alistair jako Karulek.
Strzeliłem se długopisem w twarz.
Stul pysk.
I ja jako
Mięsny jeż.
Rice.
Ja.
Podejrzewam, że będę nobił.
Rafał? Ja widzę, że ty zobaczyłeś to samo co ja.
No to raczej. Co?
Lustro?
Myślę, że Ryzem na Dominionie się fajnie gra.
No, ja też to odkryłem.
Fajnie się nim gra po prostu.
No.
Jakby co klatkę da.
Cześć, ja jestem Rice, a to jest kolejny odcinek League of
Zabijcie.
<laughs> Jakie schizy, jejku.
Legends.
Co ty
Ze mną
Rafał,
bierzesz?
jest
masz w końcu fana.
Master E
Trochę fanatycznego, ale
Ciota.
jako Nokia.
fana.
To się robi tak.
No, Nokia jako Mastery.
Witam, ja jestem TheKnitek, a to jest kolejny odcinek Gramy Online, 10.
Teraz...
Razem ze mną w teamie jest Karulek jako Alistar.
<laughs>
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 Super Spotless jako Brand.
Pozdrów wszystkich.
Podpalę cię, zobacz.
Ciota.
Ja cię serio podpalę.
Mamo, pozdrawiam cię.
Nokia 4514 jako Master WG Wi-Fi.
Nie.
50, 45 14, przykro mi bardzo, źle wybrałeś mój nick.
Nie wiem, ja tu widzę
Nokia ciota.
Podam cię do sądu.
4514.
Nokia ciota.
I taki jakiś nob Knitek jako jakimś Ryzem gra. Co za ciota.
No. Pewnie jakiś
A, to
Ej, nie.
nob.
ja. Okej.
O, ja już się nie mogę doczekać, zaraz załączę ulta.
Rafał?
A masz.
Ja chcę Branda. <laughs> Ma fajne combo.
A ja się tepam w przestrzeń kosmiczną się tepam.
Ja lubię postacie, które mają combo jakieś konkretne.
Patrz teraz. A nie wyszło. OMG. Panie Heniu.
Many robię.
Co się stało?
Co on chce od pana Henia?
Ja żadnego spela tu nie mogę rzucić.
A cię.
A skąd to jest, gościu?
Ile macie speed movement?
<laughs> Co wy robicie, goście? Porwają wszystkie te. A wiecie, kto to jest pan Heniu?
A ma.
Ała! Tylko ja.
Heniu!
Ma.
Wiecie, skąd jest pan Henio?
Ej, chłopaki, jest nas tutaj tylko jednego, jeden nas tutaj nie lubi, ale tak to jesteśmy czterej. To musimy zrobić tak. Dół jeden stoi, na środku to tak będziemy przebiegać i górę musimy utrzymywać.
Ja idę tam.
Ja idę tutaj na dół i będę bronił.
Ja od razu ulta odpalam, nie?
I musimy 3 punkty cały czas utrzymywać, najlepiej.
Debilu, nie masz ulta. Tu idziemy. Ja idę tu na początek.
Ja już się nie dotykać nie mogę, ja już wyrywam się stamtąd.
Ale siata między wami.
No ja też tak się wyrywam.
Macie tam, na popę.
Weźcie, nie odwalajcie.
Uuu, jak cieplutko.
O.
O, a ten tutaj kamyczki mi... Ała, po oczach dostałem.
To najszybszy.
Ej, kaktus.
No nie ma to jak Kartus nie gra.
A znaczy.
Kaktus A. Report.
<laughs> Właśnie.
Report him, keep, king, kick him. Das is no.
Michała reportujemy.
Das is knob.
Michał, jaki ty masz movement speed?
Patrzcie, przejmuje punkt.
No nie no, master. Master ciot.
Nie bój się, ja go zabiję.
Blablabla.
Zabij, bo mnie ogłuszy.
Miniony.
Na śmierć.
Otoczenie. Tło.
Żeś go pięknie zabił.
Poki nadchodzę!
Aha! Nie no, weź ją zabij.
Ała.
<laughs> Ciota. Kobieta go pobiła. Ja oberwę, nie?
Master jest delikatny.
A, też jestem delikatny.
Ale ty jesteś misiem stary.
Jestem bysiem. Aha, zabiją mnie.
Bysiu, Bysiu, co ci jest?
<laughs> Dzięki. Zabij tego debila za mnie.
Krzysiu!
Witam z tej strony Karolek, łączy się z wami sprzed komputera. To jest kolejny odcinek z Krainy. Nie, gramy online. League of Legends.
Ja. Ja zerżnąłem od Gimpera.
Tak to się robi.
Ja zerżnąłem od Gimpera, przyznaję się bez bicia.
Gdzie oni idą?
Co?
<laughs> Zerżnąłem od Gimpera nazwę.
Gramy online?
No.
No wiem.
To nie jest super specjalnie jakaś własna nazwa, więc nie czułem się jakoś źle z tym.
A to ham jeden.
No i tak każdy to zauważył.
To jest nobem.
Ty!
Rafał, Michał.
Ja wiem.
Ale jakie było pytanie?
To jest nobem.
To jest no. Ja
No, no właśnie.
Patrzcie, przegrałem. Czego tu nikt nie przyszedł bronić? Przecież tu jeden nie obroni. Co wy sobie robicie?
Dlaczego mi nie chcesz?
Ja zdobywam, nie tylko bronię.
Zęby chcecie?
Zdążę ci pomóc. Dupa.
Lubię płotki.
Haha.
Kartus powinien teraz ulta zapuścić.
Sam się
Ja usłyszałem, że się bitwa rozpoczęła.
Ej, gość ma ulta.
To on ulta nie ma.
<laughs> Bitwa się rozpoczęła.
Jeszcze łatwo.
No, zaraz się skończy na twojej mózgoczaszcze. Niedaleko goni kaktus.
Lubisz mózgoczaszki?
Trzeba mieć mózgoczaszkę.
Tu masz dwie.
Obręcz co wymiata!
Dwie mutanci.
Jak?
Ej, pomocy!
<laughs>
Pomocy!
What the fuck?
O, oni mają last low HP.
To mi stąd.
Low HP.
Bij tego debila.
Prawie dwóch zjechałem.
Cisnę do was, panowie, cisnę.
Ja nie mogę. Prawie zjechałem
O
No!
Ezreala i Ari.
nie!
Achri.
Help!
Aromę.
Good job.
What to?
Uhu.
Kto tam jest? Niedale, zepchnę ją. Piznę ją, piznę, piznę.
Co ja zrobiłem?
Zapiznę ją na śmierć.
Ej, patrz, tam jaka ekipa idzie.
Same low HP.
A mi lagło. Ej, czego nie przejmujemy u góry, tylko ich gonimy.
No biją! Co za głupi Kartus.
Ja bym tam kuleczkę puścił, też by było po ptakach.
Ale Kartus jest głupi.
Brand tam wymiata na dole.
No i dali jej uciec, debile. Głupi Kartus. Ej, pomocy, bo mnie
Ja nie mogę, zjechali mnie.
A, master!
minion bierze.
Czemu ja sam mam dwóch bić?
No, Kartus co za idiota. Ale nie no, ten
Ale ktoś się śmieje, komu zajebać?
Ale jestem nowym.
Ej, ten Kartus to idiota normalnie, patrzcie na niego.
Weź ktoś tam te miniony przetłucz.
Czyżbyście się bali miniony?
Kartus idiota.
No, bo nam punkt przejęły.
To idź je pokonaj tam.
I sell you like
Razy Sparta.
Ja idę bronić punktu.
Ej, czterech na mnie pójdzie zaraz.
Kartus to idiota.
Bierzcie tam punkt i do mnie.
Nie czterech, dwóch. Albo dwóch od dołu jeszcze.
To lubię Arwin.
Kartus to jest idiota.
Musimy bronić tego u góry. Idę tam.
No właśnie.
Idę.
Warwick!
To ja pójdę na...
Broń.
I czapkę spaliło.
No fajnie.
Będę szybciej uciekać.
Nie no, głupa gra, nie grać nim.
<laughs> Warwicka coś cisnąłem.
WW!
Chyba ty.
Sam jesteś w.
WW!
Chyba ty.
Chyba ty.
No, przestań.
<laughs>
Nie sypnąłem, nie biłem.
Gincie szmaty.
Później tam ten.
To Brent, ja myślałem, że to...
W byś zdjął, jakbyś tam puścił to, o właśnie, o.
Myślałem, że to Michał. To dlatego nie pomogłem.
Weź mi ktoś pomóżcie.
Ej, a Brent bardzo mało many bierze, no nie? Słyszałem.
Tylko nie wiem, czy dasz radę pomóc. Uciec raczej. Uciekł.
Co, master ci ucieka?
No. Pizdę go.
A niech nie ucieka. Haha.
O, ksuj! Ciota.
Dobrze, że wam go zatrzymałem, lol.
No.
Aż bardzo ci dziękuję, ale na dole się robi zadymka.
Wiem, właśnie tam idę.
Spalił
Idę bez HP. Idę na tego pro.
Warwick. Chodź.
Podpaliłem ją. <laughs>
Chodź, miśku.
OMG.
Chodź na Warwicka.
WW.
Ty nie WW, tylko chodź na Warwicka. Ci ciotuję. Chodź, cię pokończę.
Ja jeszcze mam zabójstwo. Ja nie mogę, miałem low HP
Kartus debil.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, uwaga!
jeszcze.
Pomóż mi.
A ja mam jedynkę.
Nie.
<laughs>
Ale cały czas drugie miejsce, ale fajnie.
A ja pierwsze.
Ktoś mnie wygryzł z mojego pierwszego miejsca.
A, ja tam nie idę, ja tam nie idę, wycofaj się, Karulek.
Chyba.
Zawsze ja miałem pierwsze.
Ja też.
Ja się czuję tak dziwnie teraz. Ktoś mnie wygryza z branży.
A! Kurde, pomocy, ej, ludzie.
Po co ci to tam?
Żal. Ja jestem takim nowym, pierwszy raz, znaczy pierwszy raz nie wiem. Ale ja jest pierwszy.
We trójkę.
Biorę reszta to ostrze nieskończoności.
Mam tylko set.
Jaki Garen?
Mało tej tarczy miała. Ej, cofaj się szybko, to trzeba przejąć. I bronimy.
Znowu żeś Rafał tarczę zakosił?
Bronimy, bronimy! Defend.
O.
To tylko sny, szalone sny.
Ty pojebie.
Chyba ty.
Co tam się śmieje, tak?
Lecą tu jakieś pociski, jakieś serduszka, nie wiadomo co.
Tak jakiś frajer.
<laughs>
WW.
Żyję!
<laughs> Chciałbyś.
Kartus, watch out.
Co?
Ari, Ari, tam jest tutaj, o, Ari.
Biegnij!
Moja dziewczyna jest blondynką.
No przestań.
Co mam przestać?
Właśnie to?
Śpiewać.
Czymkolwiek to jest.
Zaraz przestanę, jak ci po prostu kabel obetnę od komputera
<laughs> Ciekawe, jak ty wtedy pójdziesz.
i z realnego
<laughs>
Jakiś szantaż słyszę.
świata.
Nie dasz rady.
Ah.
Rajs, uciekaj.
Sam jesteś dziecko.
Ty jesteś dziecko Neo.
Umrzyj.
Wow.
Palcem robione.
Żyj.
Tak w ogóle nie wiem, o co chodzi w tym Dominionie, ale...
Debil.
Przejmuj punkty!
Debilu, przyjdź na te punkty.
Ciskaj tam na te punkty, szybko biegnij tam na górę i przejmuj.
Koniec. Choć się zesra.
Nie padaj, tylko idź tam przejmuj.
O, miniony mnie rozwalło.
Gdzie ci, kurczę, tam do góry!
To
Ale mnie
Szybko, bo
przez ten
biją.
czas jest ważny, nie wal życie.
Ale mnie...
No idź tam!
Walić życie, walę życie.
<laughs>
To było nie fair. Ty miałeś...
Bo tu gramy na czas. Tym dłużej, tym bardziej przegrywamy.
Au, Ari. Au! No to ja ci pomogłem, wziąłem to na siebie, a ty nic, ty chamie.
To.
Masterzy się wymienili.
No i teraz ty padniesz. <laughs>
Łowca jeleni.
To o mnie chodziło?
Ale ten Kartus to jest idiota. Nawet Rafał jest bardziej ogarnięty.
Wiem.
Czas.
Au, dostałem dzidą.
Właśnie widziałem. Ja też dostałem przez tego geniusza. Zrobił unik i na mnie poleciał.
Kogo?
<laughs> Nie mogę.
<laughs> Co ty w zbijaka w szkole nie grałeś? <laughs>
Co?
No team.
Tak.
Chyba ty.
Ale ja tak nigdy nie robiłem. Tak, no team gość, który... Nie. Ja nie lubię czegoś takiego. Największy nob w całej drużyny pisze, że nob team.
Ha, ha, ha.
Chyba ty. Cięta riposta.
Ale mnie ściął.
Help tutaj na górze, help.
Żeście z tym Warwickiem pięknie się
Idę go zjadę, bo co to tam się dzieje.
No nie lecz się, ej no! Głupia suka.
LOL.
Ej, gość się leczył cały czas.
Mamy jeden punkt, obrońmy przynajmniej jego.
<laughs>
Co ty?
Z nami grasz.
Poddaj się.
A chodźmy tam z tyłu do nich, co? Od tyłu ich staliśmy. Kurde, trafić nie mogę. <laughs>
Ej, no gość,
Nawet tego jedynego...
To ja tu jeden utrzymam, żeby się ten...
ej, ratuję nogi gościa co chwilę.
W klatkę ich, w klatkę, w klatkę, ja ci mówię.
Ha!
No to Ahri wleciała na ulcie. Ahri, cholera.
Dobra, ja ciskam teraz przez środek, jak to zawsze bywało.
Junior.
Chociaż Ramusem to się wymiatało tutaj, nie takim czymś. Ramusem jak kręciołka poszedłem, to 900 speeda miałem przez sekundę.
Dlaczego nikt mnie nie popiera?
A co napisałeś? A.
Tak.
<laughs> W teamie pograj.
Help.
<laughs>
A mu pojechałem, no nie? <laughs>
O, co robisz tym?
Najbardziej cięta riposta wszechczasów chyba ty.
Alista.
Mój, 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 mój. Nie no, nie uciekaj, nie uciekaj.
Ciężko się pisze, nie widząc klawiatury. To jest normalnie polska przyjaźń. Wiesz,
Report. <laughs>
ty debilu! Nie! Ja cię zabiję!
A, tyle głupio, że napisał to na naszej drużynie, mógł na wszystkich.
No,
<laughs>
<laughs>
ja cię raz zabiję.
Mamy przewagę, możemy tylko zraportować. Co nie, Michał, zraportujemy cię. <laughs>
Dobra, Michała reportujemy za opuszczenie rozgrywki.
A gdzie on jest w ogóle?
Ej, ej, chwila, czekaj, ja do nas idę pod tego, żeby się pokazał. Ej!
Ja i tak nadal, ja mam nadal drugie miejsce.
Pomocy, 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 pomocy!
Ja nadal pierwsze.
Gincie.
Ej, szybko pod nasz...
Kartos jest najgorszy.
Ej, szybko pod nasz ten Nexus i tańczymy.
<laughs>
Michał, ja cię zabiję.
Dobra, no ja już jestem przygotowany na przegranowy.
Ja nie.
Dobra, idę potańczyć, czekaj, czekaj, czekaj.
Jak to stanie?
Szybko, szybko, bo już czas leci.
<laughs>
Czego nikt się tu nie dołącza?
Ja już tańczę. Troszkę u góry, ale tańczę.
A, ale tam nie będziecie widać za bardzo.
Ale jak tańczy? <laughs> Haha, no.
Teraz będę na końcowych napisach, a nie dalej mnie zjedzie.
<laughs>
A!
Na koniec tak.
Zdążę tu dojść.
<laughs>
<laughs> A jestem, jestem, jestem!
A ja tańczę. Wokół ognia.
Ja dostałem dzido, to nie mogłem tak.